Czytanie z Księgi Rodzaju. Gdy Adam zjadł owoc z drzewa zakazanego, Pan Bóg zawołał na niego i zapytał go, gdzie jesteś? On odpowiedział, usłyszałem Twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi, ukryłem się. Rzekł Bóg, któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział, niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty, dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała, wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża, ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Oto Słowo Boże. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda.
Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego.
Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda.
Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swoją sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela.
Śpiewajcie Panu, bo uczynił Cuda.
Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie.
Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan, bracia. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas umiłowanym. W Nim dostąpiliśmy udziału również my, z góry przeznaczeni zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swej woli po to, byśmy istnieli ku chwale Jego majestatu, my, którzyśmy już przedtem nadzieję złożyli w Chrystusie. Oto Słowo Boże. Alleluja!
Alleluja, alleluja.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maria. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami.
Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Mario. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maria rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, do Maryi powiedział anioł: dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Tak, to, co jej się wydawało niemożliwe, dla Boga jest możliwe. I tak oto, Panie Jezu, wspominamy Twoją matkę dzisiaj, niepokalanie poczętą. Tę matkę, która była od początku Twojego życia ziemskiego, jest przy Tobie po dzień dzisiejszy. Jest tutaj, tam gdzie Ty jesteś, tam i Twoja matka. I w jej święto do niej się zwracamy, Maryjo.
Chcielibyśmy Twoje doświadczenia życiowe na nasze życie przełożyć. Prosimy Cię, czego chcesz Ty tę wielkie święto, uroczystość Twoją dzisiaj nauczyć? Na mocy zasług Twojego Syna urodziła się bez grzechu. Tak, my rodzimy się obarczeni grzechem, o którym mowa w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Tak odziedziczyliśmy po naszych pierwszych rodzicach. Oczywiście najpierw trzeba pamiętać, że nie tylko grzech odziedziczyliśmy, ale odziedziczyliśmy też i życie. I dzisiaj sprawujemy tę Eucharystię za naszych kochanych zmarłych. Po nich też odziedziczyliśmy. Najpierw życie, ale potem i pewne słabości. Tak każdy z nas może powiedzieć, co dobrego odziedziczył po naszych rodzicach, no ale też i słabości, skłonności do życia grzesznego. To oczywiście nie pozbawia nas odpowiedzialności za to, co my teraz czynimy. Maryjo, ale co chcesz nam powiedzieć przez to, że Ty urodziłaś się nieobarczona właśnie skutkami grzechu pierworodnego? Może ktoś powiedzieć, no byłaś w komfortowej sytuacji, a my biedni musimy borykać się z tymi skutkami, naleciałościami naszych przodków. Mario, co chcesz nam powiedzieć? Zapewne chcesz nam powiedzieć, moi kochani, prawda, prawda to jest, nie odziedziczyłam tych skłonności po grzechu pierworodnym, ale przypatrz się mojemu życiu, ile nacierpiałam się na skutek grzechu moich dzieci za życia. Tak, Panie Jezu, jak i Ty urodziłeś się oczywiście bez jakiegokolwiek następstwa grzechów, bo nie mogłeś po swoim ojcu niczego złego dziedziczyć, ale twoje życie czym było?
Cierpienie za grzechy ludzi, za nasze grzechy. Tak, Maryjo i Panie Jezu, co chcecie nam powiedzieć? Żebyśmy kochali. A kochać to znaczy przejąć na siebie skutki, skutki grzechów naszych bliskich i nieść. I z tymi bliskimi naszymi, którzy nie są święci, a chcielibyśmy, a trzeba żyć z takimi, jacy są i wszystko robić, żeby ich uświęcić. Tak, Maryjo, i Ty po to urodziłaś się, i Twój Syn, i Ty, Panie Jezu, żeby nas uświęcać. I to jest nasze zadanie, nasz trud i nasze szczęście. Bo nasze szczęście w niebie będzie na tym polegało, że nie tylko Ciebie, Panie Jezu, będziemy oglądać i Ciebie, Maryjo, ale też i tych, którym pomogliśmy do zbawienia. Tak, Maryjo, Twoje szczęście w niebie na tym będzie polegało, że wielu, wielu ludzi będzie Ci dziękować za to, że uświęciłaś ich. I my też pragniemy, my też pragniemy jak najwięcej ludzi pociągać do Twojego Syna, byśmy dostali się do nieba, które wierzymy. Módlmy się za naszych rodziców, przez których Bóg darował nam życie, aby Bóg był im nagrodą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o jedność i zgodę w Kościele katolickim, a dla księży o dary Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, abyśmy umieli tak się modlić jak Maryja. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy czyste cierpiących, za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenia królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich grzeszników, aby Maryja wzięła ich pod swój płaszcz. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas,
Módlmy się za nas, abyśmy na wzór Matki Najświętszej powiedzieli Bogu fiat, abyśmy zawsze słuchali Jego głosu, bo Ona nam go wskazuje. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych, aby spoczywali w pokoju i miłości Bożej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, Panie Jezu, o nawrócenie grzeszników, o Twoje miłosierdzie dla dusz czyśćców cierpiących, a także o Twoje, Twoją litość dla zniewolonych nałogami i chorobami psychicznymi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby Maryja miała pod opieką wszystkie nasze rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas,
Panie. Módlmy się za naszych zmarłych, tych wymienionych i niewymienionych, o zbawienie wieczne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o żywą wiarę w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy o nas samych o łaskę wypełniania woli Bożej w pokorze i w oddaniu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
O zgodę i miłość w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o radość w niebie dla, dla zmarłego ostatnio mieszkańca Rady Bolesława y, Michalczyka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię w intencji dzieci nienarodzonych, aby dane im było się narodzić i cieszyć się miłością rodziców. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o obudzenie instynktu przetrwania u ludzi zagubionych, aby szukali prawdy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o przebudzenie narodu polskiego w obliczu depopulacji i zniewolenia ludzi oraz o niszcz- w obliczu niszczenia Kościoła katolickiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich chorych, cierpiących, zakonających. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za mamę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dziewczynek i za chłopczyków. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, o przebłaganie Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.